Witam serdecznie. Następny odcinek, następna nowość. Tym razem atomizer i nie R T A, więc coś dla szerszego grona użytkowników, dla fanów większej chmury. Może dla kogoś, kto już jest znudzony na rynku Centaurusem i Zeusem Subomem. I tutaj mamy coś naprawdę ciekawego od B D Vape, Preciso, Sub-Ohm. Bezpośrednia konkurencja dla Centaurusa i Zeusa Suboma. Centaurus Lost Vape, Zeus, czyli w sumie seria Z w chwili obecnej, Geek Vape. B D Vape znane już z Preciso, którego, R T A, którego już chwaliłem w naszych, jednym z naszych pierwszych odcinków. Postanowili pójść do szerszego grona, no i mamy Suboma. No i co w tym zachwycającego? Spójrzmy na to bardziej z perspektywy właśnie ogólnie takiego no, klienta, który nie bardzo chce się bawić z grzałkami, chce po prostu mieć sporą chmurę, w miarę dobry smak, no i coś innego i dobrze wykonanego. No i właśnie przejdźmy do tego. Wykonanie. Przede wszystkim jest to parownik, który sobie kosztuje. Nie bez powodu, bo kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, gdzie Zeusa, Centaurusa można kupić od stu do stu dwudziestu, rzadko kiedy sto pięćdziesiąt to jest zawyżona cena. Rozpakujemy sobie, zrobimy sobie unboxing, bo tu mam już wersję używaną, pokażemy Wam, jak wygląda cała nówka. No i potem się widzimy na takim ogólnym podsumowaniu opinii. Proszę bardzo, tak się prezentuje nasze pudełko z bliska. Całkiem eleganckie. Już taki klasyczny design czegoś, co ma być, że tak powiem, premium. Papierologia. Oczywiście z instrukcją, jak zalewać. To jest bardzo istotne. No i w zestawie mamy od razu zapasową grzałkę, szkiełko proste, no i bubble glassa już zamontowanego razem z jedną grzałką. Dodatkowo przeźroczysty ustnik. Grzałki w zestawie to zero piętnaście, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć watów. Jakby ktoś mówił, że mało, uwierzcie mi, chmura z tego sprzętu jest naprawdę satysfakcjonująca, ale to nie o chmurę tutaj chodzi. No i zero trójka czterdzieści sześćdziesiąt watów. Jakby ktoś po prostu nie chciał zżeracza baterii, tylko klasycznie sobie palić, no to naprawdę to jest taki standard, no zero trójka to jest taka pośrednia na, nie wiem, na co dzień. Montaż, bardzo prosty montaż, tak jak w Zeusach, Centaurusach, po prostu grzałkę wciskamy, zakręcamy.
Średnica naszego parownika to jest dwadzieścia sześć milimetrów, wysokość pięćdziesiąt, no i szerokość trzydzieści. Jeśli chodzi o samą już później tu szerokość. To sobie na razie schowam, przyjrzymy się szczegółom. Dlaczego ten parownik jest moim zdaniem lepszy? Czemu ta cena jest taka, a nie inna? Bo tu mówimy o stu osiemdziesięciu, stu sześćdziesięciu złotych w stosunku do Zeusa czy Centaurusa, które chodzą nawet po sto złotych, sto dwadzieścia złotych. Przede wszystkim nie mamy nadruków, widać, że tutaj ludzie z B D Vapes przyłożyli uwagę do szczegółów. Chociażby samo logo już od spodu bazy jest grawerowane, większość symboli handlowych też jest grawerowana, nie licząc tylko serii, która no, jest już nadrukowana, albo to jest tak mały grawer, że tego nie czuć. Dodatkowo sam symbol już na kominie również jest grawerowany. Wykonanie, no to aż czuć w tej ręce, to nic nie lata. Pierścień jest na sztywno. Ustnik osiemset dziesięć, gładki, bo uszczelkę mamy w środku, więc jeśli byście chcieli zmieniać ustniki, musicie patrzeć na to, czy mają uszczelkę, czy nie. Ten model jest na gładkie ustniki osiemset dziesięć. Wlewy. Bardzo prosty wlew z szerokim kołnierzem, uszczelką. Tutaj się nam to ugina pod naciskiem butelki i możemy wlewać. I to jest jeden z takich małych minusów tego parownika. Uważam, że jednak wlewy w Centaurusie czy chociażby w Zeusie są lepsze, dlatego że tutaj mamy nieckę, jest taka miseczka i po prostu to wlewamy przez dwie dziurki. Tutaj mamy cały kołnierz, który od świeżości będzie bardziej szczelny, nie będzie nic się lało, ale te silikony się potrafią wyrobić, więc ta szczelność z czasem będzie traciła na, na wartości. Co za tym też idzie, trzeba będzie to wymienić. A niestety zapasowych nie ma. I zdobycie tego na rynku pewnie będzie graniczyło z cudem. Chyba że uda nam się gdzieś to dorwać no, u Chińczyka. Więc to jest jeden z takich minusów. Pojemność parownika to jest cztery i pół, więc przyzwoicie na taką powierzchnię grzałek. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Pin jest sztywny, więc to też jest fajne. Gładki, sztywny. I ciekawa rzecz. Nie wiem, czy to będzie, no, postaram się, będzie widać. Ten pin w środku jest ruchomy i on się ugina. On się normalnie ugina na sprężynce do tego, jak grzałka nachodzi. Bardzo fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o kwestię przewodzenia, no bo mamy pewność tego, że grzałka zawsze będzie przylegać do pinów. Czasem się zdarza, że te właśnie grzałki nie, nie przylegają, trzeba kombinować z tymi o-ringami w grzałce, żeby dobrze je dopasować. Tutaj po prostu będzie to cały czas pasować. Minus takiego rozwiązania, no jest to następny element mechaniczny, który no siłą rzeczy może się uszkodzić. Patrząc po jakości wykonania, wątpię, żeby się uszkodził, no ale jednak <clears throat> istnieje takie ryzyko.
Ogólnie wszystkie gwinty bardzo gładko chodzą. Nie trzeba się starać, żeby trafić ten gwint. Przy Zeusie trzeba uważać, bo można go krzywo wkręcić. Tutaj ma się wrażenie, że po prostu to od razu nachodzi. Bardzo ładnie to jest wykonane. Ten chropowanie, to rounding, nie wiem jak to określić, jest dopasowany w sam raz, że się palce nie ślizgają. I bardzo fajna rzecz, jest też zastosowany przy górnym przelocie powietrza na pierścieniu. Jak kręcimy samym pierścieniem, to nie kręcimy naszym kapem. W wielu wypadkach, kiedy chcemy, nie wiem, zmienić przelot powietrza, przypadkiem też odkręcamy sam kap, bo na przykład się ślizga. W tym wypadku nie zachodzi to i to jest bardzo wygodne. E, oczywiście ktoś się może kłócić, że odkręcanie i to takie pełne jest mniej wygodne, mniej poręczne, bo jak gdzieś szybko idziesz, no to nie zrobisz tego jedną ręką i sobie nie wlejesz. Owszem, ale jest mniej awaryjne, bo wszystkie zasuwki i piny zwyczajnie się wyrabiają. Więc tu mamy po prostu nacisk na praktyczność, nacisk na nieawaryjność, nie licząc samego pina, który no, z czasem się przekonamy, czy jest awaryjny, czy nie. No i uszczelka, no niestety, no żyjemy w Europie, gdzie uszczelki musimy sprowadzać na necie i liczyć na to, że będą pasować. To jeszcze go może tak pokażę. O. Sprzęt będzie oczywiście już używany, w tym wypadku na mojej telemie D N A sto C. Takie fajna krówka. Yy, niestety nie mam żadnego srebrnego koloru. Przechodzimy na górę, testujemy smak. No i finalna ocena. Dobrze, widzimy się już na górze. Parownik zalany. W tym momencie mam zalany rabarbar od Pandy, eksperyment już zaszłej, zaszłej edycji, no ale znalazłem resztkę i stwierdziłem, że to jest idealna okazja, żeby sobie go zalać właśnie tutaj. Parownik, tak jak już mówiłem, naprawdę wysoko, wysokiej klasy wykonany tak naprawdę. Tutaj naprawdę te części są fajnie spasowane, wszystko szczelne, nic się nie leje. Górny przelot powietrza ani razu jeszcze mi nie zasiorbał, więc, więc naprawdę tutaj technikalia naprawdę są wykonane świetnie. Kwestie smakowe. Parownik smakowo, i tutaj mogę, mogę dostać po głowie od niektórych. Uważam, że to jest godny, może nie następca, ale godny przeciwnik dla Valeriana, dla całej z edycji Valerian, która już finalnie nie jest produkowana, więc siłą rzeczy wchodzi na podium. Dlaczego? No, skupiam się przede wszystkim na oddaniu ilości cukru. Cukier nie zasłania smaku. Cukier jest, bo to jest sub-ohm, ale nie zasłania smaku. Przelot powietrza. Valerian, no siłą rzeczy to było tornado. To miałeś wrażenie, że jak się zaciągasz od Valeriana na tych stu dwudziestu watach, to ci głowę przewali na wylot, bo tego już było za dużo. Tutaj, no jednak przelot powietrza jest spokojniejszy.
Chmury są naprawdę bardzo przyjemne, są duże, ale przede wszystkim to, co moim zdaniem jest ważniejsze niż wielkość chmury, soczystość. Nie ma się wrażenia, że ta chmura jest pusta. Często się zdarza w sabomach albo w większych parownikach po prostu, że mamy taki pusty buch. Ja to tak sobie mówię, pusty buch. O co chodzi? Że kiedy się zaciągamy, czujemy dużo powietrza, owszem, jest chmura, ale nie mamy takiego wrażenia soczystości tej chmury. Nie mamy wrażenia, że cała jama ustna się wypełnia tą chmurą, tylko mamy wrażenie, że po prostu gdzieś tam po policzkach płynie trochę powietrza. Ja to nazywam takim pustym buchem. Tutaj to nie występuje. Przelot nie jest przesadny. Ja go palę w pełni otwarty i uważam, że jest w sam raz. Jeśli go przykręcimy, nie ma to większego znaczenia w smaku. Naprawdę niewielkie różnice. No ale jest też wtedy spokojniejszy. Więc yy, fajnie zrobione dla osób, które no jednak chcą mieć parownik, a nie lokomotywę. W sensie takim, że mamy za dużo powietrza. Jeśli chodzi o samo spalanie, to mogę powiedzieć, że jest naprawdę fajny poziom tego, no bo jednak Valerian, dajmy na to, spalał liquid jak wodę. Tutaj mam jednak olejek wcześniej robiony z myślą o, o podach, no więc jest rzadszy. A i tak mam wrażenie, że ten jeden zbiornik, jak palę w trakcie dnia razem z podem na zmianę, bo jednak potrzebuję tego strzału soli nikotynowych, no to tak jeden, dwa zalania w ciągu jednej zmiany, czyli na osiem godzin dwa razy go zalewam, więc to taki kurde oszczędny w miarę. Jeśli w ogóle możemy tak powiedzieć o sabomie. Specjalnie dzisiaj używam e, zasilania na D N A-u, żeby pokazać, że zero piętnaście to jest zero piętnaście. Nie ma błędu zero dwa, zero siedemnaście, jest zero piętnaście. Oczywiście nie sprawdziłem stu grzałek, więc to jest tylko takie spostrzeżenie na obecne testy. Nie wiem, jak będzie z całą serią, ale patrząc po tym, jak y, przyłożyli się do wykonania samego parownika, przypuszczam, że te grzałki będą po prostu regularnie wychodziły w dobrej jakości. Yy, minus taki, powiem, handlowy, sprzedażowy. Jest tylko jeden kolor w chwili obecnej, srebrny. I nie rozumiem troszeczkę tej praktyki B D Vape, ze względu na to, że to samo robili z Preciso R T A i jeszcze wcześniejszą edycją, że puszczali tylko i wyłącznie jeden nakład kolorystyczny, a później wypuszczali wersje limitowane. I był czarny z jakimiś tam wzorkami, potem był jakiś, to było brown grass, coś w tym stylu. I, i nie rozumiem tego właśnie. Czemu? Jakby, okej, rozumiem edycję limitowaną, że na przykład mamy jakieś rze-, płaskorzeźbę na tym, rzeźbienia. No mogliby wypuścić srebrny, czarny, gunmetal. Trzy kolory. Mi się wydaje, że nakład, owszem, no byłby większy, ale jednak byłby no, bardziej sprzedajny, no nie oszukujmy się, no.
No ja mam gunmetal, gunmetal i teraz co? No tak wygląda to sobie średnio na tym zasilaniu, ze względu na to, że no, no kolor srebrny, gunmetal, tak no średnio mi to pasuje. Fajnie by, fajnie by był chociaż czarny. Srebrny, czarny. No czarny pasuje praktycznie do wszystkiego. Srebrny no niekoniecznie. Więc to jest taki trochę minus od firmy. Zakładam, że prawdopodobnie będą wypuszczane inne wersje kolorystyczne, właśnie czarne z jakimś wzorkiem. No jest to dziwny sposób sprzedażowy. Nie jest to taki produkt, żeby ludzie chcieli, bo na przykład jak wyszła pierwsza wersja G T, Precision G T R T A i była srebrna, no to miałem najpierw srebrną, a jak wyszła limitowana czarna, no to kupiłem. Ale tu mówimy o parowniku R T A, o czymś, co dla mnie jest no musem, muszę to mieć, bo ja jestem fanatykiem R T A singli. No tu mam sub-ohm i no nie oszukujmy się, mogłem, mogłem już na półkę wystawić trzy różne kolory i to móc sprzedać, a tak no muszę mieć teraz, muszę podejść do tego inaczej, muszę zamówić więcej zasileń z kolorem srebrnym. Wracając do kwestii smakowych. Chłodziki nie są zabójcze, użyłem pandy, więc silny chłodzik, lekko spłyca. To dla mnie jest plus, ale to już mówię subiektywnie. Obiektywnie wiem, że wiele klientów oczekuje jednak mocnego oddania tego chłodzika. Ale w zamian za to otrzymujemy lepsze rozłożenie smaków kwaśnych. Mam rabarbar, lemoniadę rabarbar, gdzie zazwyczaj na parownikach rabarbar dominuje, jest to mega zamuła. Tutaj czuć tą lemoniadę dodatkowo, więc no plus, duży plus, coś za coś. Więc tak, finalne podsumowanie, wykonanie duży plus, smak duży plus, pojemność plus, yy, eksploatacja części, no tu może być mały minus, uszczelek nie dostaniemy. Yy, jeśli pin nam się wyrobi, no to chyba atomizer do wyrzucenia. Chociaż nie rozbierałem tego. Wyłożę z założenia, że jednak przeciętny użytkownik nie rozbiera parownika, żeby go naprawiać, tylko kupuje nowy. Więc tego na chwilę obecną jeszcze nie sprawdzałem. No i duży minus. Jeden duży, duży, duży minus. Dostępność grzałek. Niestety, jeśli któryś z waszych sklepów okolicznych no, nie ma takiego hopla, żeby sprowadzać to, co ma na sklepie, no to no co, użyjecie tego raz i trzeba będzie kombinować. Ja staram się już mieć zapas grzałek i będę starał się cały czas je zamawiać. No ale jeśli to będzie przygoda tak jak było z Valerianem, że wypromowali, U L wypromował Valeriana, zarąbiście go wypromował, bardzo dobry parownik. No i po czasie stwierdzili, że już nie produkują grzałek. No i co teraz? A mówimy jednak o parowniku za sto osiemdziesiąt złotych. Więc tu jest duży minus. Finalnie, czy warto? Jeśli jesteś fanem Sabomów, a jesteś znudzony Zeusem, Centaurusem, jak najbardziej warto.
Bo no, to jest kompletnie moim zdaniem inny. Zeus spłyca smaki, Centaurus no niby troszeczkę jest lepszy, ale to też jest bardzo subiektywne, każdy inaczej czuje smaki, więc można je stawiać na równi. Wiele osób uważa, że Zeus jest lepszy, wiele osób, że Centaurus. A moim zdaniem jednak to wyraźnie się przebija przez nie. No i przynosi na myśl, taki troszeczkę jest oldschoolowy, jest duży, taka krówka, jest taki oldschoolowy, więc dla mnie design duży plus. Szybka, wydaje mi się, że krótka recenzja. Ciekawostka, zapraszam do mojego sklepu Cechowa dwanaście przez dwa Bielsko-Biała. Zapraszam na nasze media. No i w następnym odcinku, w sumie miało być to w tym odcinku, ale w następnym odcinku będę mówił w końcu o U L-u G trzy, ale po prostu stwierdziłem, że Sabomik, dawno nie było parowników, to chociaż Sabomik będzie jako pierwszy. Życzę miłego. Ja już kończę dzisiejszą zmianę, zamykam sklep i lecę dalej.